Zastanawiałeś się, jak twoje dziecko spędza czas na półkoloniach? Na naszych półkoloniach technologia łączy się z zabawą, a dzieci odkrywają pasje, które mogą zmienić ich przyszłość. Zakładamy gogle VR i przenosimy się do wirtualnych światów. To nie tylko rozrywka, to nauka wyobraźni przestrzennej i otwieranie drzwi do kreatywności. Podczas projektowania i skanowania 3D dzieci uczą się, jak pomysły zamieniać w realne przedmioty. To rozwija logiczne myślenie i pokazuje im, że mogą być twórcami, a nie tylko użytkownikami technologii. Sztuczna inteligencja nie jest dla nas tajemnicą. Pokazujemy, jak modyfikować, generować filmy i korzystać z tych narzędzi w sposób odpowiedzialny. Dbamy również o ciało i dobrą kondycję. Treningi ogólnorozwojowe z elementami sztuk walki wzmacniają pewność siebie, dyscyplinę i współpracę w grupie. Na zajęciach z robotyki dzieci budują i programują własne roboty. To praktyczna nauka inżynierii, programowania i rozwiązywania problemów. Długopisy 3D rozwijają zdolności manualne i wyobraźnię przestrzenną. A największą atrakcją jest RoboPies Unitree Go, interaktywne doświadczenie, które pokazuje, jak wygląda nowoczesna robotyka. Wspólny film i pizza na zakończenie turnusu to chwile, które budują przyjaźnie i naprawdę dobre wspomnienia. Właśnie dlatego nasi uczestnicy półkolonii tak chętnie do nas wracają. Na zakończenie półkolonii każde dziecko otrzymuje certyfikat oraz upominek, bo każdy tu coś osiągnął i nauczył się czegoś nowego. Edu3Dkacja. Drukujemy dziecięce marzenia. Zapraszamy.